Siemanko, z tej strony Marcin
Siemanko, z tej strony Sebo, witamy was w kolejnym filmiku.
z Call of Duty World at War.
Tak jest, to jest dominacja, to trzy, pięć i kajtki. <laughs> siedem to dzisiaj kajtki.
Oczywiście. <laughs> siedem, czyli psy w World at Warze, to dzisiaj są nasze kajtki.
Tak, gramy tutaj dominację, jaką tą bronią grać, bo to jest twój gameplay.
Yy, Thompsonem, Thompsonem.
To jest Thompson, tylko to nie jest kolimator, to jest inny celownik, prawda?
Laserowy, kolimator.
Laserowy kolimator, nie, no nie, no, wiedziałem.
Nie A C, nie A C w każdym rzecz razie, tylko jakiś tam taki laserowy.
My żyjemy czasami nowoczesności, dla nas to jest kolimator, my się posługujemy kolimatorem.
No oczywiście, tak.
No a jeżeli mowa o czasach nowoczesności, powiedz coś o World at Warze, bo ostatnio zauważyłeś jedną ważną rzecz.
No, World... Yy, no oczywiście grając w World at War'a na fabule, można dostrzec pewną fajną rzecz. Gdy zasiadasz za C K M-em, gdy zasiadasz za C K M-em i załóżmy biegną to Japońcy, te kamikaze.
Nawijaj, dawaj, ludzie chcą wiedzieć. No. No.
Oni banzai gadają i lecą cię z katanami.
<laughs> Z taką dzidą.
Ta, no z broni, z bagnetem, nie?
<laughs> Skurwysynki.
I wiesz, siadasz za C K M-em wtedy, jak strzelasz, to odpadają ręce i nogi.
No. Tego nie ma w innych częściach koda.
Nie ma, nie ma, nie ma. Właśnie tutaj tylko jest to w World at Warze, w Black Opsie już też tego nie ma.
Ja powiem wam kiedyś szczerze, że ja w World at War'a nie ukończyłem całego. Bo ja Koda czwórkę, ja brałem za Koda czwórkę, ja kupiłem kiedyś Koda czwórkę i mnie tak przejęła ta część, jak zobaczyłem drugą wojnę światową, jebłem to w półkę zostawiłem.
No mi też się nie zdarzyło. Czwórka, czwórka, a... No, a później, później coś już taki jakiś impet, kupiliśmy grę i...
Później kupiliśmy, co nie? Za czterdzieści dziewięć złotych, jak oceniasz to?
Promocyjnie, promocyjnie.
Ty ukończyłeś niedawno World at War'a.
No pewnie.
Jak oceniasz go?
Fabuła, fabuła jest bardzo, no, na wysokim poziomie stoi i moim zdaniem jest lepszy niż z czwórki.
Lepsza niż czwórki to odważne słowa, odważne słowa, bo jest dużo zwolenników i też szkoda czwórki.
Kody, no, no.
Ale zauważyłeś taką jedną pewną teorię, taką teorię spiskową Groma. Słuchaj, co ci powiem. Robi, robi to studio Treyarch, tak?
No robi.
Call of Duty World War lata czterdzieści pięć, druga wojna światowa, przyjmijmy, tak?
No tak.
Popierdalamy się z pepeszą. Później robi Treyarch Black Opsa lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, zimna wojna, prawda? Jeszcze Putina nie ma, Putin jeszcze tam nie, nie, nie zrobiony. I Black Ops dwa lata dwutysięczny, znaczy dwa tysiące dwudziesty piąty. Mamy trzy po takie czasy. Yy, wojna światowa, zimna wojna i czasy przyszłości. Tak jakby od każdego gracza chcieli coś wyhaczyć, żeby, wiesz o co mi chodzi, każdą...
Chcieliby trafić w każdy rynek. W każdy rynek zapotrzebowania.
Tak, właśnie, bo ja na przykład osobiście szlak mi trafia, nie lubię drugiej wojny światowej. Wiecie dlaczego? Bo ja wychowałem się w drugiej wojnie światowej. Medal of Honor na szaraku, pamiętasz?
O jest.
Chłopie, ile my graliśmy w to?
Tyle części Europy na Saat, jedynka, dwójka.
A pamiętasz, jak strzelałeś i w głowę i tak beret, taki hełm odpadał, a później trzeba było jeszcze raz strzelić w głowę, żeby zabić ich?
<laughs> Tak.
Kto z was to pamięta? Łapka w górę w tym filmie! Tak jest, that's right! Woo!
No i w sumie to będzie plusem, że oni będą robić takie gry z każdego rodzaju, bo każdy gracz, nawet ci Xboxowi gracze, którzy uwielbiają Halo, za niego by życie oddali, to mogą spróbować swoich sił w Black Opsie dwójce.
No. Ja nie grałem w Halo.
Ja też nie.
Wygraliście w Halo, ja nie grałem w Halo. Nie lubię, nie lubię, wkurwia mnie tak.
Ja też nie. Nie, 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 mnie nie kręci w ogóle futurystyka, nie.
Nie, nie, nie. Tak jak ten, yy, yy, Quake, ten, jak mam, co mamy na półce tego Quake'a? Jak on się nazywa Quake?
Y, czwóreczka.
Nie, czwórka, jeszcze ten Quake Wars.
Y, Enemy Territory.
Nie, Quake Wars jeszcze mamy na opakowaniu.
No to mamy Quake Warsa, no.
Ta Quake Wars też taka futura, taka, że skaczesz, więc nie, nie.
Ile? Kupiłem to, ile wtedy? sześćdziesiąt złotych daliśmy to miesiąc czasu pograliśmy i po kodzie było, tak.
No jakoś tak, bo mi się, bo to po kodzie, po kodzie wyszło, myśleliśmy, że też coś takiego zrobią na koda i lipa, także Quake Wars Odpadam, żadnych ja futurek nie, nie lubię. Ja jestem o czasie y, Afganistanu, Iraku, jestem tam osadzony, dziś leżę w skałach teraz. <laughs> Z C K M i się gdzieś kampię. Nie lubię po prostu drugiej wojny światowej.
Nie, druga wojna to już... No już ponoć wyczerpali ten temat, ale jeszcze zostały sprawy Wietnamu, zostało jeszcze konfliktów.
Dużo jest, dużo jest jeszcze.
Korea Północna, Południowa.
A nikt nie poruszył pierwszej wojny światowej, nikt nie poruszył jeszcze takich, wiesz, bo tam może mało broni było, takich tematów, ale też można poruszyć przecież tam Ruscy, prawda, i, i nie wiem, początki konfliktów, lata dziewiętnaście, czternaście, osiemnaście, jeżeli mówię, też przecież są tematy takie można poruszyć, nie ma tam.
Niemcy, początki konfliktu. Tak.
Słuchaj Marcin, przeczytałem ostatnie informację. Xbox siedemset dwadzieścia, koniec dwa tysiące trzynastego roku. Tak, najnowszym C D Action są newsy, widziałem e, screena mniej więcej jak to ma wszystko wyglądać.
Wow.
E, sześciokrotnie wydajniejsza konsola ma być od teraz, czaisz to?
O proszę.
osiem gigabajtów tych Xboxowych RAM, bo to są inne ramy, to nie są ramy pecetowe. One mają, o, V, tak, one mają traktowanie, to są V D R-y.
Wiadomo, oni mają inne taktowanie.
Ja dokładnie na optymalizacji ich sprzętu się dokładnie nie znam, ale jeżeli chcecie porównać mniej więcej jaka to będzie grafika, to będzie tak jak te najnowsze teraz karty graficzne, które wychodzą.
Nowe Radeony.
Tak, bo te karty graficzne, które teraz wychodzą, one nie wykorzystują nawet sześćdziesiąt procent mocy do gier, także
No bo to jest zapas już, to jest plan przyszłościowy po prostu.
to jest na futurkę, tak, tak, to jest na e, teraz Crysis trójka.
Crysisa trójka, trójkę.
Crysis trójka jest na jakim silniku robiona? Na CryEngine?
CryEngine trzy.
A nie dwa? Trzy.
Trzy na trójce.
Na, na trójce, tak. I to będzie następcy jeszcze silnik będzie w stanie uciągnąć zoptymalizować.
Ale nie, nie, nie. CryEngine trójka też zostało już na tego, mi się wydaje, na Crysisa dwójkę też zastosowany.
Chyba tak, tak, bo to jest ten sam silnik zrobiony na dwóch częściach.
CryEngine trzy. Tak.
Ja pamiętam, że oni się właśnie tak chwalili.
Tak, tylko że teraz, teraz to jest tak jakby dwójka dwójki, bo akcja się rozgrywa też w Nowym Jorku, tylko że już po wydarzeniach Proroka.
Z proroka i oni właśnie teraz ma być...
Jak już on ocalił ten świat, tylko że teraz dżungla tam jest, bo nikt nie zamieszkuje tych terenów.
No nie, ja widziałem ten właśnie trailer i teraz było pokazane jak, że niby on tym prorokiem, tak, odbić.
I musisz odbić teraz, że, że on zniszczył tą rasę, ale ci wszyscy...
I on prorokiem, on zostaje, bo on przekazał mu te moce.
Tak.
A jeszcze wracając do Crysisa, ma zajebistą optymalizację. Słyszałem, że nawet na średnich i słabych P C-tach chodzi Crysis.
No, to akurat by się przydało.
Tylko gówniana sprawa jest z multiplayerem, jeżeli chodzi o Crysisa.
Jak zwykle.
Zjebali. Ja nie rozumiem, dlaczego w dzisiejszych standardach wszyscy biorą się za multiplayera. Ja nie rozumiem tego, weź mi to wytłumacz. Dlaczego na przykład taki Max Payne, jeżeli wiadomo, że ta gra jest poświęcona single player, pchają się, pchają się na multiplayer.
Tylko i wyłącznie.
Przecież multiplayer z Max Payne'a jest bullshitem totalnym. To jest tak jak z dwa tysiące piątego roku jakąś grę wziąć, Far Cry'a czy coś takiego i wsadzić do niego multiplayer a la Call of Duty. No to jest porażka totalna.
Ale popatrz na to, że gdy ludzie kupią grę i będą grali na multiplayerze, to oni zostaną pewien czas, a co idzie na tym, jeżeli zostają pewien czas, można wydać D L C, właśnie.
D L C-ki?
I można zarobić jeszcze na sprzedanym produkcie, czyli jeszcze wykrztusić złotówki.
Właśnie, to jest jedna...
Tak samo jak z Diablo będzie.
No Diablo też ma być zapowiedziane D L C.
Ale zobacz, jaka to jest dobra polityka. System P V P wejdzie jeszcze nie wiadomo kiedy. Może we wrześniu, może nawet na grudzień albo na przyszły rok. Data nie jest konkretnie podana, ale ludzie ciągle siedzą i czekają, więc grają.
No.
Pod...
A dlaczego tylko w Diablo jest na przykład sześćdziesiąty level? D L C i co, wejdzie ci nagle osiemdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty?
Ja wiem, nie wiadomo, nie wiadomo. Ale nie, sześćdziesiąty to tak samo było jak w Diablo dwójce.
Dziwne to jest dla mnie. Też był sześćdziesiąty?
Tam miałeś dziewięćdziesiąty dziewiąty na zwykłym, potem wyszedł Expansion Set i dodał akt piąty i też miałeś dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc to nie ma żadnej różnicy.
No. To nie ma żadnej różnicy, jeżeli chodzi o ten.
Nie, nie będzie, nie będzie, tylko wiesz, będziesz miał więcej aktów po prostu i szybciej te levele będziesz wbijał.
Aha, w ten sposób. Tak samo, słuchajcie, jak z Battlefieldem trzy mówiłem ci wczoraj, co nie odinstalowałem, zainstalowałem jeszcze raz.
No pewnie.
Słuchajcie, chcę znaleźć sobie serwery do Battlefield trzy podstawki, a tu lipa, graczy praktycznie w ogóle nie ma. I to jest właśnie ta polityka E A. Niby oni są grzeczni, niby są zajebiści, a zobaczcie, do czego nas to zmusza? Do zakupu gry premium, D L C-ków.
D L C K.
Wszyscy udali się na D L C, tych D L C będzie pięć. To jest cała ta, e, rzesza graczy, która była na podstawce, z którymi mogłeś grać. Teraz oni są porozdzielani na D L C-ki, na, na kolejne, bo jest Back to Karkand i Close Quarter, tak?
No tak.
Dobrze mówię?
Tak.
Teraz lipa jest, także z Battlefieldem jest u, u nas jest odinstalowany. Mamy za to wszystkie, e, Call of Duty. Coś jeszcze mieliśmy powiedzieć, bo już powoli będziemy się zbliżać do końca. No, za te klipy trzeba podziękować, co nie?
No tak, oczywiście. Dużo nadesłanych już klipów zostało.
Za, za te łapki, za tych do tego filmiku, subskrypcje, bo naprawdę dużo osób przy, przybyło do nasz kanał po tym filmiku.
Oczywiście. Subskrypcje. Tak, bardzo dużo.
Co zapraszamy chyba na kolejne klipy.
No oczywiście, już mamy pewną...
trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć klipów.
Już jest trzydzieści sześć, trzydzieści sześć sztuk. Już!
Klipów, a mamy wtorek.
Tak.
Tak jest.
No to wysyłamy.
Wysyłamy, wysyłamy, zapraszam was.
Do piątku głosowanie?
Tak, do piątku jest głosowanie, jeżeli chodzi o pokaż, że potrafisz, tydzień pierwszy, także czekamy na wasze głosy.
Tak.
Co? Zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy do łapkowania, komentowania. E, komu się podoba, możecie też...
W komentarzach oczywiście tylko wstawiacie te numery, które faktycznie są na filmikach, a nie cyferki wymyślone.
Tak, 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 tak. Jeżeli zobaczycie na przykład, że w filmikach coś tam się pojawia, to możecie gdzieś tam kliknąć, bo, e, brat zbiera na wyjazd do Kaukazu. <laughs> Wiecie, o co chodzi, wszystko na nasz koszt. Także możecie nas troszkę wspomóc, ale to chyba tyle, nic więcej już nie będziemy mówić, bo
No i w opisie jeszcze filmiku zamieszczę ten mój konkursik, tak, na Videomakera.
ten konkurs twój, tak? Zapraszamy jeszcze do konkursu, klikajcie tam czasami, bratu.
Klikajcie, wchodźcie, patrzcie, może jakieś nowinki czy coś.
No, brat zostanie recenzentem w portalu bardzo dobrym M M O R P G, tak? Czy M M O Site.
Tak, M M O R P G. No.
Filmik dobiegł końca, ładny wynik osiągnąłeś. Dwa, też tu chyba drugi byłeś, jak pamiętam z tego.
Zaraz zobaczymy. Ja już nie pamiętam, to jest...
Nie pamiętasz? A nie wiem, czy tutaj nie będzie. Nie, jest. Jest drugi byłeś.
Jest drugi.
dwadzieścia, trzydzieści,
dwadzieścia, trzydzieści dwa sześć?
trzydzieści dwa sześć, jak to my dobrze widzimy, ale to wszystko. Także trzymajcie się, ludziska, dzięki wam za obejrzenie tego materiału.
No. Obejrzenie, tak.
Widzimy się w kolejnym filmiku.
Oczywiście.
Na razie.
No. Na razie, trzymajcie się.